I proszę o wsparcie i doping podczas zawodów. Dzień dobry, Dolnośląskie! Cieszą się, że mogą razem z nami zawodnicy wraz ze swoimi trenerami Wojciecha i Marcela, którzy trenerami pozdrawiają serdecznie wszystkich uczestników ogólnopolskiego umiejętności. Proszę o wsparcie i kibicowanie podczas startu. Michał, Mateusz, Michał i Marcin. Trenerzy witają wszystkich bardzo serdecznie i życzą wspaniałych sukcesów i wielu wzruszeń. Nie tylko mają nadzieję na super sportową przygodę w oddziale Pływań, zaprezentować swoją formę. Pozdrawiają wszystkich magicznych startów i wspaniałej Błażej, Norbert, Daniel i Krystiana. Przesyłają pozdrowienia od wszystkich organizatorów i mają. Powitajmy wolontariuszy z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Cypriana Kamila Norwida w Koninie. Witamy wolontariuszy ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Janusza Korczaka w Koninie.
Dobry dzień, dobry dzień, dobry. Och, jak dobry, bardzo dobry. Łapię dobre słowa, łapię dobre myśli, kiedy chcę mieć dobry dzień. Wołam dobre słowa, wołam dobre myśli, kiedy chcę mieć dobry dzień. Tańczę dobre myśli, kiedy chcę mieć dobry dzień. I wszyscy! Dzień dobry, dzień dobry.
Szczególnie bardzo chcę przywitać zawodników, którzy przyjechali do nas z 12 oddziałów regionalnych, pokonali naprawdę kawał drogi, żeby tutaj dzisiaj z nami być. Życzę wszystkim, wszystkim naszym tutaj uczestnikom, zawodnikom, trenerom, organizatorom, rodzicom wspaniałej zabawy tutaj w Ślesinie i w Koninie. Wszystkiego dobrego.
26 maja. Jak myślicie, kogo mam na myśli? Mamy, oczywiście chodzi o nasze drogie, kochane mamusie.
A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, słone oczy jak mój miś i płakała rano dziś.
Będę cię żyć, jeśli nie będę mógł cię żyć, nie będę cię więcej wysiłku.
Jesteśmy dumni z Was wszystkich, z zawodników. Wy już jesteście zwycięzcami.
Mamy wypowiedzieć kluczowe słowa, bo bez tego się po prostu nie odbędzie.
13.
Ogólnopolski Dzień Treningowy Programu Treningu Aktywności Motorycznej Olimpiad Specjalnych uważamy za otwarty.
Dziękujemy bardzo panu prezydentowi i panu burmistrzowi.
Organizowanie takich zawodów, gdzie osoby przyjeżdżają z całego kraju, przyjechały do Konina i do Ślesina, to też jest integracja środowisk różnych związanych z niepełnosprawnością. Także biorąc pod uwagę tą radość, którą się widzi na twarzach osób z niepełnosprawnościami, to zachęcam wszystkich samorządowców do tego, żeby to czynić, aby aktywizować właśnie osoby z niepełnosprawnościami, bo jest to coś, co powoduje, że okazujemy szacunek dla wszystkich osób.
Chodźcie! Spacerując piąteczki! Hej! Kogo spotkamy piątka, zobaczcie! Cześć! Chodźcie do mnie! Wychodzimy za trybun, tu wchodzimy do mnie! Osoby do wózeczka kręcimy także. Czemu stoicie w miejscu? Wolontariusze gdzie są? Zatrzymujemy się, rączki góra.